Słuchajcie, w naszym Stumble Guysowym normalnie sklepiku zostały dodane nowe oferty i nowa aktualizacja. Możemy zbierać takie, nie wiem nawet jak to nazwać, spłuczki klozetowe czy coś takiego. I jak widzicie, na tej mapie jest normalnie pełno spłuczek od kibla, więc teraz tak, kto pierwszy, ten lepszy. Ja oczywiście gram super skinkiem z nowej piosenki, więc jeśli nie słuchałeś nowej piosenki, która wyszła wczoraj, to oczywiście wchodź na kanał i posłuchaj tej giga fajnej Stumble Guysowej pioseneczki. Ej, no co jest grane? Czemu mnie tutaj nie chciało wskoczyć? E, to ja ludziska za bardzo nie wiem, ale dobra, e, kolejne oczywiście przejście. W tym momencie już mi się wydaje, że muszę się naprawdę postarać, żeby tu nie było żadnego ludziska przy paliksu. Oczywiście niestety żadna spłuczka już tutaj na mnie nie czeka, bo tam jest dużo graczy, którzy jako pierwsi, słuchajcie, jadą, ale ja się oczywiście nie poddaję, ja przyspieszam. Ej, co się stało? Ja byłem normalnie pewien, że złapę tą spłuczkę, ale niestety nie złapałem. Dobra, tu jest oczywiście kolejna spłuczka, której mi się nie udało złapać. Dobra, słuchajcie, teraz, no, złapałem tą spłuczkę, czy ja nie, czy nie złapałem? Dobra, tą na pewno, na bank, słuchajcie, złapałem. I teraz chciałbym, y, tej to chyba już chyba ewidentnie nie złapałem. I patrzcie na to, teraz mamy Super Bowl Scramble, czyli Cannon Climbing, wielkie normalnie w skrócie. I teraz patrzcie, tu jest naprawdę dużo tych spłuczek, tylko ja nie wiem, czy nie lepiej będzie czasem y, tych spłuczek po prostu nie zbierać, a pobiec jak... Aha! No to jest, słuchajcie, jakiś normalnie fail. Aha, no nie, no to gra mi ewidentnie, słuchajcie, troluje. Ale dobra, jedną spłuczkę chociaż mamy w tym momencie zebraną, ale ja bym chciał wygrać tą giereczkę, ponieważ dzięki wygranej, cyk, kolejna oczywiście spłuczka, dzięki ludziska wygranej tutaj będzie aż dwieście spłuczek, więc y, ja bym chciał naprawdę wygrać. Ja bym chciał, o ty lamusie, tam jakiś typ mnie chciał normalnie zrzucić, ale nie ze mną te numery. Dobra, teraz mamy finał, Rush Hour, a ja nie wziąłem, słuchajcie, żadnej animacji. Nie, no to są chyba jakieś żarty, ludziska. Nie wziąłem żadnej animacji, a na finał mamy Rush Hour. Nie, no to są, słuchajcie, serio. Po prostu to są jakieś żarty, ale dobra, ile ja teraz spłuczek wyzbierałem? Co jest w ogóle grane? Tu mnie typy chcą bić, to ja zaraz normalnie ich też z piochy jakieś przetrącę. Ej, dobra, ale serio, nie mam żadnej animacji, czyli to znaczy, że e, mogę mieć e, troszeczkę ludziska dużo problemów, żeby tu kogokolwiek chociaż zrzucić. Dobra, tego typa mi się niestety nie udało zrzucić, ale może teraz, oj! Dobra, przez chwilę był naprawdę problematiko, ale dobra, może teraz nie, on sobie tam poszedł. On poszedł walczyć normalnie z tym złotym typem. To może ja, słuchajcie, nie będę takim agresywnym graczem, tylko ja sobie tutaj poczekam, Ja sobie, wiecie, to jakoś tak elegancko, pomalutku będę chodzić i mam nadzieję, że oni odpadną jako pierwsi. A naprawdę mam taką wielką nadzieję. Dobra, typy, weźcie odpadnijcie, proszę, odpadnijcie, typy. Proszę, panie ty, typie, no nie, no chłop przeszedł dalej. Nie podoba mi się to, że ten typo przychodzi da... Dobra, teraz odpadł, zostałem ja i ten szkielet normalnie. Yy, niefajny szkielet złoty, który super jest agresywny i dużo ludzi atakuje, więc to mi się, ludziska, za bardzo nie podoba. Ale dobra, teraz tak, szybko sobie przechodzimy jak najdalej, no oczywiście do przodu. Cyk sobie tu przeskakujemy, on teraz chce chyba we mnie... Nie, co ja zrobiłem? Ja teraz na pierwszą mapę wylosowało nam Canon Climbika, więc wielkie ściganko się prosto na metkę. W ogóle ile tu jest bananowych skinów? Ile tutaj jest bananowych skinów? Dzień dobry, mister Panie Bananie. Dobra, wiecie co? I ja w tym momencie super szybko lecę na samą górę. Tutaj w ogóle, ej, wiecie co? W ogóle ja tak sobie zdałem sprawę, że nie ma co chyba zbierać y, specjalnie tych spłuczek. Tylko jak po prostu się jakaś znajdzie, to się znajdzie. Ale tak specjalnie iść po spłuczkę, to moim zdaniem jest naprawdę giga zły pomysł. Dobra, to może sobie zbierzemy, cyk, elegancko. Tutaj typa może jakiegoś wyjaśnimy, albo nie, pójdziemy dalej. A teraz niesamowity pivot push. Zauważyłem, że chyba po prawej stronie jest więcej spłuczek, więc teraz szybko prawą stroną. Proszę pana, ej, ja przepraszam bardzo, ja bym tu chciał się dostać do kolejnego etapu. Ej, dobra, wiecie co? Ja może nie zbieram tych spłuczek, serio. Ja się przestaję skupiać na tych spłuczkach, albo może tę jedną, może tą drugą też wezmę. Dobra, i może tą, aha, i patrzcie, jak mnie ludzie walnęli. Ludzie mnie już walnęli, bo zobaczyli, że zbieram za dużo spłuczek, a oni nie chcą, żeby zbierać. Patrzcie, tamte typy chciały wyzbierać spłuczki, ale ja się nie daję, słuchajcie, ja się, ej, serio, nie zbieram tych spłuczek, bo ja mogę mieć naprawdę lipę i mogę jeszcze normalnie, może tą, słuchajcie, tą wyzbieramy, bo jesteśmy jako pierwsi na mecie i teraz finalito! O nie, słuchajcie, bot bash na finał! Plus tych finałów jest oczywiście taki, że od razu na start dostałem sto spłuczek, więc to mi się naprawdę, ludziska, giga podoba. Ale szczerze, Botbasha to ja y, za bardzo nie lubię. Jak mam być szczery, to serio, Botbash to moja najbardziej znienawidzona gra w całym Stumble Guysie i to naprawdę, naprawdę, ludziska, ja serio nie kłamę i ja giga nie lubię Botbasha. Dla mnie ta mapka to jest po prostu jakieś, no zobaczcie, no te biedronki, no one mnie tak denerwują, ja czuję się, jakby one zawsze Za wszelką cenę chciały tylko mnie rozwalić, serio. Ja naprawdę tak się czuję. Ja się tak czuję, że one jakby na mnie, no serio, no patrzcie, no jakby polowały. Jakby tylko te biedronki widziały po prostu mnie w grze i nikogo innego więcej. I wy powiecie, Bobek, ale ty nie masz racji. No zobaczcie zaraz, że ja serio mam rację, bo te biedronki z każdą normalnie sekundą są bliżej mnie. Tu jakiegoś typa walnęliśmy, ale chyba zrobiłem źle, bo on teraz będzie wiedział, że trzeba mnie rozwalać, a ja bym nie chciał być rozwalany. Dobra, yy, przez chwilę miałem gigalipę, już patrzcie w ogóle ile tych jest, ile tych biedronek tutaj się już w ogóle znalazło. Dobra, tutaj są jakieś kolejne. Może po... No i patrzcie, co się dzieje! Patrzcie, co się dzieje, te biedronki normalnie polują na mnie, ale przeszedłem i wygrałem pod basza, chyba było pięć biedronek. Co jest w ogóle grane? A teraz mamy, słuchajcie, Hot Wheelsy. Tutaj jest, e, tak szczerze, tych spłuczek moim zdaniem troszeczkę za mało. Szczerze, na tyle graczy tutaj dosłownie tych spłuczek bym powiedział, że nie ma. Aha, w ogóle teraz mi spacja nie zadziałała, czy co jest wydarzone się tutaj e, w tym Stumble Guysu wydarzyło, to ja za bardzo ludziska nie wiem. Ale patrzcie, cyk sobie normalnie przeskakujemy tutaj dalej. Dobra, cykens pykens, tutaj sobie lecimy. Dobra, fu. Lecimy teraz lewą stroną, żeby dostać e, biały samochód. Dobra, to mi się podoba, że mam biały samochód, więc szybko teraz wszystkich wyprzedzamy i może jeszcze jakąś jedną spłuczkę uda nam się wyzbierać. Jestem se... Okej, tu była spłuczka, ale niestety królik przed nami ją już zabrał. I kolejna spłuczka, dobra, jest tutaj. Nie wyzbierałem tego, serio. Ej, co jest grane, to ja naprawdę nie wiem, ale tak, tu mamy spłuczkę, która jest na pewno moja, ta, ta miała być moja, ale nie jest. I ta też jest moja. Trafiamy Paint Splasha, ale dobra, nic się nie dzieje, tutaj też może jakąś y, spłuczkę uda nam się wyzbierać. Cyk, elegancko. Tutaj kogoś walniemy tą nogą. Dobra, i przeskakujemy sobie jak najszybciej, jak najdalej. Tu znowu kogoś sobie walniemy i patrzcie, spłuczka dla Bobinio, Srolinio. Dobra, tu mnie typo wywalił, ale dobra, i nic się nie dzieje. Lecimy oczywiście dalej, my się nie przejmie, nie przejmujemy, my sobie przeskakujemy jak najdalej. W ogóle teraz się kwalifikuje tylko osiem osób, to jest yy, szczerze mówiąc e, naprawdę mało. Ale Bobek się nie powinien bać, bo Bobek wskakuje chyba jako drugi. Była chyba ostatnia mapa, której bym się spodziewał na taką super niesamowitą rozgrywkę ze zbieraniem spłuczek do kibla. Dobra, tutaj może sobie kogoś wywalimy. Cyk, do widzenia, proszę pana. Ja bardzo przepraszam, no ale ja muszę tutaj wywalić wszystkich konkurentów, naprawdę. Najszybciej jak to jest możliwe. Okej, to mnie typy teraz, ten złoty typo wywalił, więc y, złoty typo dostaje w zamian wywalenie. No i się niestety, okej, teraz mam Lipsona. O nie, no co tu się, okej, co za Pson, dobra, udało mi się tutaj przetrwać, cyk sobie przeskakujemy, dobra, sejwowałem to, ale jestem giga w szoku, że udało mi się to sejwować. Dobra, tego typa może nie, też się nie udało mi wywalić. Jestem ciekawy, czy ktoś tutaj ma jeszcze animację. Prócz mnie, czy ktoś tu ma naprawdę animację. Jestem, szczerze mówiąc, jestem giga, giga, słuchajcie, ciekawy. Dobra, tego typa może sobie upolujemy. Nie udało mi się go upolować, no co jest grane. Dobra, tutaj sobie teraz cyk przeskakujemy. I teraz cyk sobie przeska... Okej, oni się mnie boją, czyli oni nie mają animacji. Tak mi się przynajmniej wydaje, że ci cipy nie mają ludziska animacji. Dobra, jednego wywaliliśmy, zostało nam tu jeszcze troszeczkę tych króliczków do wywalenia, ale dobra, sobie tu patrzcie, jak elegancko przeskakujemy i cyk, kolejnego typa wywalamy. Dobra, i zostałem ja i jakiś typ i wygrywam tą rundę. Dobra, teraz mamy niesamowity Los Temple. Zobaczymy, jak tam to naprawdę wyjdzie, bo to będzie super Los Tempelito. Dobra, i teraz tak, szybko sobie, aha, no to nieźle, szybko przeskoczyłem. Giga, naprawdę szybko przeskoczyłem, normalnie tak szybko przeskoczyłem. No co tu się dzieje? Halo! Ej, dobra, nie podoba mi się to, ale teraz sobie szybko tutaj skrócę ten dystans, tutaj tym przejściem. Dobra, szybko sobie przeskakujemy i sobie szybko przeskakujemy tutaj. Dobra, troszeczkę ludzi już naprawdę chyba wydaje mi się, że dogoniłem. Tak mi się przynajmniej wydaje, więc teraz tak, wskakujemy tutaj. Okej, na pewno ludzi tyle przede mną nie ma, żeby było aż e, szesnaście osób. Wydaje mi się, że powinienem się na chillu tutaj dostać do kolejnego etapu, więc e, tutaj kula, oczywiście typów walnęła kula, ale Bobka nie bije. Dobra, mamy ludziska pivot pushing, okej, to jest naprawdę spoko. Szczerze mówiąc, no ta mapka może, no, no naprawdę nie będę narzekać, jest e, e, serio naprawdę spoko. I teraz patrzcie, jak najszybciej na świecie przeskakujemy oczywiście do kolejnego etapu. Szybkie przeskakiwanko, cyk, tu bijemy ludzi tą nogą, bo oni by też nas na... O, no i patrzcie, mówiłem, że oni też nas uderzą na pewno tą nogą, więc e, my musimy używać również te nogi na nich. I teraz tak, szybko sobie tutaj bokiem przeskakujemy. My nie chcemy zbierać tutaj tych żadnych kibelsonowych, y, tych y, normalnie czyścicieli kibelka, tylko chcemy się dostać na metę. Jak najszybciej wskoczyć na mister Meciko. Dobra, jesteśmy na mecie i teraz patrzcie w ogóle, jak szybko ludzie po nas też powchodzili. Hej, bombardment! Ej, szczerze, tej giereczki na klozetach się naprawdę nie spodziewałem. I teraz tak, przeskakujemy sobie oczywiście tutaj w lewą stronę, patrzcie, jak biegniemy. Wyzbierałem aż trzy klozety!
Ej, jak na mnie to jest szczerze mówiąc naprawdę dużo. Szczerze mówiąc to jest naprawdę, naprawdę, serio ludziska, giga dużo. Tu mnie typo walnął i może nie wybuchł. Myślałem, że typo wybuchnie. Myślałem, że typo naprawdę wybuchnie, ale typo niestety nie wybuchł. A wiem, widzę już tutaj, że tu naprawdę ludziska dużo osób ma te niefajne animacje, więc y, to mi się, słuchajcie, ludziska giga nie podoba. Więc ja muszę naprawdę uważać teraz tego typa. Dobra, nie udało mi się niestety go walnąć, a chciałem go walnąć, żeby typo normalnie wyleciał do wody. Dobra, tutaj jakiś zajączek oberwał. Okej, jak ta bomba nade mną w ogóle przeleciała? Nie, walnęła mnie, walnęła mnie, ale przeżyłem. Dobra, teraz się, Bobek, musimy skupić. Musimy się teraz, Bobek, skupić. Pełne skupienie, pełne skupienie. Franio Pro, przepraszam cię, bardzo cię przepraszam, ale się wystraszyłem, że chcesz mnie uderzyć. W ogóle to jest flaga Polski, to jest e, przyjaciel z Polski. Macie tam bananiarza. Pro, o ty lamusie, o ty lamusie, najgorszy na świecie. Dobra, ten typo mnie chciał naprawdę wyjaśnić, ale trzeba wyjaśnić jego. Jak typo tylko do mnie przybiegnie, dosłownie, yy, naprawdę, dostaję w łepetynę. I teraz zostałem ja, ten typo sobie je pięścią i Franio. Więc ja bym chciał, żeby wygrał albo ja, albo żeby wygrał Franio, bo jak ten typo z tymi pięściami ma... No nie, no słuchajcie, to było giga blisko, żeby on normalnie wyleciał w powietrze. O, patrzcie, co on zrobił! Ludziska, udało mi się uzbierać dwa tysiące czterysta tych klozetów i teraz aktywujemy sobie moim zdaniem najładniejszego skina, czyli tego na desce, ludziska! Let's go! Nowy legendarny skin na desce, zobaczcie! Okej, Lost Temple! Zobaczymy, jak to nam oczywiście pójdzie, ale ja jestem teraz normalnie klozetowym bossem! No patrzcie, jak ten skin naprawdę elegancko wygląda. Szczerze mówiąc, moim zdaniem ten złoty skin, który tutaj jest, yy, wiecie, tutaj ten yy, złoty królik, wygląda o wiele, wiele gorzej, ale to jest po prostu moje zdanie. Napiszcie oczywiście w komentarzach, bo moim zdaniem ten na desce to po prostu jest chyba e, numer jeden skinem. No serio, ludziska. No patrzcie, jak on genialnie po prostu wygląda i dzięki temu tak szybko sobie jeździmy, że normalnie będę pierwszy, no, no może nie jeden, jeden, może nie będę jakiś pierwszy, ale jeden z pierwszych graczy, który tutaj oczywiście wejdzie sobie no metę, metę, metę. I patrzcie, ja sobie tutaj wskakuję na finał! Cannon Climbing Super Pole! Ej, ale szczerze, ta mapka mogłaby się by nazywać Cannon Climbing, bo tutaj tak mało moim zdaniem zostało zmienione, że ja cię po prostu sunę. Dobra, szybko wspinaczka, Szybka wspinaczka na samą górę Cannon Climbing. Dobra, patrzcie jak w ogóle tym jak podskoczyłem. I tutaj na barierce sobie pojedziemy. Może spróbujemy nawet dostać się. No niestety mi nie wyszło. Niestety moja deska nie była aż taka szybka. Ale patrzcie, ja dosłownie, nie wiem, w dwadzieścia sekund tutaj doleciałem do tego miejsca. Więc jestem giga naprawdę dobry, spocony gracz. A teraz jestem naprawdę ciekawy, co będzie, słuchajcie, na finał. Jestem naprawdę giga ciekawy, jaką mapeczkę trafimy na wielkie finalito. Dobra, ja na tej oczywiście deseczce, na tym króliku Botbasza trafiłem, serio! Ja nie lubię Botbasza, ale patrzcie, jako jedyny jestem na tej desce, ej, jako jedyny jestem zasuwacz deskowy. Wrum, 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 wrum. Ale słuchajcie, tak szybko zasuwam, ale ja cię po prostu sunę, więc tak trzeba się trzymać blisko tego. Aha, jeszcze wleciałem prosto w tą biedro-, biedroneczkę, w kropeczkę. Więc y, troszeczkę niefajnie, troszeczkę nawet bym powiedział bardzo niefajnie. I tu mamy tego typa z takim dziwnym skinem. Ej, dobra, szczerze mówiąc, ten skin, y, ten ziomek, co ma tego skina takiego dziwnego, no mi się giga nie podoba. E, szczerze, moim zdaniem to jest jeden z nudniejszych skinów, jaki jest normalnie w Stumble Guys. Bo na przykład ten na desce królik, a moim zdaniem sztosiwo. Szczerze, naprawdę dobry skin. Naprawdę i moim zdaniem nawet nie kosztuje zbyt wiele, więc możecie śmiało sobie go naprawdę ogarnąć. Tylko troszeczkę sobie musicie pograć i będziecie mieli darmową, legendarny, darmowy skin. I naprawdę, i nawet coś specjalne. Wow, ale wyleciałem, ale jestem na desce, więc e, ja no nie odpadam. Dobra, te biedy... No co? Ja nie chciałem odpaść!